Cześć, oto buty śniegowce, idealne obuwie do zmagania się z zasypanymi śniegiem chodnikami, ulicami, z błotem pośniegowym i niskimi temperaturami. Śniegowce mają wysoką cholewkę, ciepłą, dobrze dostosowaną do trudnych warunków zimowych w przedniej części i przypięcie zabezpieczoną dodatkowymi panelami. Wnętrze buta wykończone ciepłym kożuszkiem, kołnierz cholewki z miękkim syntetycznym futerkiem. Żeby do butów nie dostawał się śnieg podczas brodzenia w głębokim śniegu, kołnierz cholewki jest ściągany wewnętrzną sznurówką. Buty są wiązane elastyczną sznurówką z blokadą, dobrze utrzymują się na stopie. Pewność podczas poruszania się zimą po ulicach i chodnikach zapewnia bieżnikowana podeszwa z dosyć miękkiej gumy, która dobrze spisuje się w, przy niższych temperaturach. Buty śniegowce pozwalają się zmierzyć się z każdymi warunkami, dlatego można dzięki nim cieszyć się pełnią zimy, zachowując ciepłe i suche stopy.